Szczęść Boże, pokój i dobro.
Pokój i dobro.
Dzisiaj kolejna literka z alfabetu Sancji.
Poczekaj, kolejna odsłona. Trzymajmy się klucza.
Okej, <laughs> kolejna odsłona. Tym razem
H.
samo H.
Samo H. Teraz się okaże, czy znamy zasady pisowni polskiej.
Ortografia się kłania.
Ortografia się kłania. No bo jakie słowa w alfabecie na literkę heroizm?
Heroizm.
Humor.
Higiena.
Mhm. Albo takie dzisiaj bardzo popularne, na przykład hate.
Hejt.
Hate. A jak rozumiesz hejt? Co to jest hejt?
Hejt z angielskiego jest nienawidzić.
Poczekaj. Nienawidzić.
Czasownik.
Ale myślę, że możemy iść w dzisiejszej przestrzeni zapytać też czata GPT, co to znaczy hejt.
Proszę sprawdzić. GPT.
Poczekaj, siostro. No i taka oto definicja. Hejt to agresywne, często nieuzasadnione krytykowanie, obrażanie lub poniżanie innych. Obrażanie wyglądu, stylu życia, rozsiewanie fałszywych informacji.
Ale gdzie?
No tutaj czat mówi, że to głównie w internecie.
No to nie dotyczy siostry Sancji.
No właśnie, czy to a w ogóle hejt by ją dotyczył?
No są takie przykre też jakieś relacje, zdarzenia w jej życiu, które mogą mieć takie znamiona hejtu.
Zdarzenia w jej życiu. Mhm. Moglibyśmy podciągnąć pod ten dzisiaj rozumiany hejt, czyli to obrażanie w pewien sposób.
Tak.
No ale może nie skupiajmy się na tym, co mogłoby tym hejtem być, ale jak w przypadku Sancji można było się bronić, jak ona to robiła, jak się broniła przed hejtem. I co takiego, jaką miała receptę?
Jaką miała receptę na hejt? Mhm.
Wydaje mi się, że w przypadku Sancji to było jakby roztaczanie takiej pozytywnej aury wokół siebie, że nawet jak nie jestem przyjęta, to ja i tak daję dobro.
Mhm. Ja też myślę, że ona wbrew pozorom, pomimo takiej swojej kruchej postury, bo nie była kimś wysokim, ani też dobrze zbudowanym, była taką kruszynką, to że ona była niezwykle silnym człowiekiem. Już trochę mówiliśmy o tym przy odsłonie na literkę D, dziwactwo, że wartość swoją miała w Bogu i wiedziała, jaki cel ma w życiu, więc takie rzeczy, które mogłyby sprawiać jej przykrość, jakieś nieprzyjęcie ze strony swoich bliskich, ale też ze strony wspólnoty,
Rówieśników, wspólnoty. Mhm.
ją nie łamało, nie podcinało skrzydeł.
A wręcz bym powiedziała nawet, że ją to mobilizowało, że wtedy więcej jeszcze dobra, że więcej akceptacji. I po prostu, żeby zakończyć tę dywagację na temat hejtu, to wydaje mi się, że Franciszek będzie najlepszym naszym nauczycielem. Jestem tylko tym, kim jestem w oczach Boga.
Czym jest? Ale myślę, że też taka ludzka, prosta recepta, że tam, gdzie jest zło, tam trzeba odpłacać dobrem. To nasz błogosławiony Popiełuszko
Zło dobrem zwyciężaj.
zwyciężaj. Więc
Więc czyńmy to. A ty jak dzisiaj odpowiadasz na ten hejt, na to, co cię spotyka w życiu? Jakkolwiek, z czymkolwiek by się to kojarzyło. Czy masz w sobie taką postawę, żeby jednak odpłacać dobrem? Czy masz w sobie taką siłę? A jeżeli masz, to skąd taką siłę można czerpać?
jaka jest Twoja recepta na hejt dzisiaj? Wobec Ciebie, ale też wobec innych, być może bliskich Twoich.
Rówieśników.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.
Z Panem Bogiem. Muszę mieć tu gotową odpowiedź, bo za długo. Co to hejt?
Jest hejt. On myśli.
Agresywne, często nieuzasadnione krytykowanie, obrażanie lub poniżanie innych, szczególnie w internecie. A może nie było wtedy hejtu, skoro to dotyczy przestrzeni internetowej.